Siemanko, siemanko, z tej strony DuWixMe. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć, jak zdobyć pistolet Perico oraz shotguna. Także zapraszam do oglądania. Ale wstępnie w filmie chciałem pozdrowić Łobonka, przepraszam, chciałem pozdrowić nowych donatorów i jest całkiem sporo. I a zaraz przejdziemy do filmu. Okay, oto donatorzy, chyba Wojo, reszci, reszci pozdrawiam czat i ciebie, rodzinkę, mi, miłych świąt. A dziękuję Chłobone, dziękuję Wojo za złotówkę i tobie też życzę mi, miłych świąt. I dzięki za złotówkę, pozdrawiam Powerka, przelał mi dziesięć złotych, po pięć złotych es em esem, lowciam. No pozdrawiam cię Powerek, dziękuję ci za dziesięć złotych. Pozdrawiam Michu, cztery złote wysłał, dojeżdża moderatora i dojeżdżałeś moderatora, też cię pozdrawiam Michu, dziękuję za czwórkę. Pozdrawiam Kubiksa, przelał mi dwa złote, da, a masz donata, a dziękuję Kubiks, pozdrawiam cię serdecznie i dziękuję za dwójkę. I pozdrawiam Filipek, yy, wysłał złotówkę, dziękuję ci za złotówkę, obiecałem, więc masz i czy też mnie odcinek, oczywiście jesteś pozdrawiam na odcinku, także dziękuję ci Filipek, a jeżeli ktoś z was chce mi wysłać donata lub coś innego, no to w, macie w linku w opisie, każdy donate będzie pozdrowiony na odcinku, więc myślę, że to, a teraz zapraszam do odcinka. Pokażę wam lokację wszystkich shotgunów, gdzie się mogą respić. Najpierw tutaj się może pojawić, w tym miejscu. Nie mogę zaznaczyć wam, ale no w montażu wam zaznaczę. Tutaj się pojawia. Tutaj się pojawia, w tym miejscu. Tam w domku. Tu się pojawia, niestety nie trafiłem, szukam dalej. Tu się pojawia. Tu się pojawia. Tu się pojawia. I tu się pojawia. Jak coś szukajcie, a ja idę, idę w poszukiwaniu tego shotguna i wam go zaprezentować. I oczywiście tak samo pistolet Perico też wam, wam pokażę wam. Także zapraszam, aż w końcu znajdę. Oto i on. Piękny shotgun, podnieś strzelbę bojową. Taka ona wygląda. Ja znalazłem w tej lokacji, czyli tam na górze, w głównym wejściu, w głównej bramie. Widzicie, zdobyła strzelbę bojową, odblokowaną nową broń, odwiedziliśmy, aby ją za zakupić. Niestety po zdobyciu nie da się jej już jej mieć w posiadaniu w waszym eku. Teraz odblokowaliśmy ammunition, a sobie ammunition możemy ją kupić. Niestety nie chcę ją, jeszcze ją strzelać, poczekajmy, poczekajcie, aż wytępimy jej wszystkich po cichu i tyle wam ją zaprezentuję. Także, jak widzieliście, jest strzelba, teraz wam pokażę, gdzie jest pistolet Perico. Ja już ją odblokowałem, ale pokażę, gdzie, on, gdzie ją można zdobyć. Akurat pistolet Perico jest tylko w jednym miejscu, więc tutaj jest mniej zabawy niż szukają strzelbą bojową, niż tutaj w pistolet Perico, więc zapraszam. <clears throat> Akurat w tym budynku, w tym rezydencji El Rubio, w tym pudełeczku tutaj znajduje się yy, pudełko. Użył szufladę. O, ja nie mogę pokazać, mimo że ją odblokowałem już ten pistolet, ale wam mogę pokazać. Zrobię wam jeszcze zdjęcie, jak odblokowałem pistolet Perico. Tak on wygląda. Można już go kupić. Ammunition.
Więc pokazałem wam, wam dwa pistolety i shotguna i, i pistolet Perico. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie subika na kanale, dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, miły komentarz zasięgu. A widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia wszystkim, siemano, yo! A się pokażę jeszcze wam, jak strzela. O. Tak strzela. A pistolet tak strzela. Więc jest kozacki. No, dziękuję za oglądanie, siema.